Jesteśmy w szkole pijarskiej w Łowiczu. Ze mną są uczniowie liceum. Przedstawicie się po kolei.
Jestem Gosia z pierwszej liceum.
Zuzia z pierwszej liceum. Marta z drugiej liceum.
I...
Marta z trzeciej liceum po podstawówce.
Zuzia z trzeciej liceum po podstawówce.
Ignacy z pierwszej liceum, z drugiej liceum.
No i Max z drugiej liceum.
Mhm. W weekend byliście na dwudziestym pierwszym spotkaniu młodzieży w Krakowie, zgadza się?
Zgadza się.
Mhm. I co tam robiliście?
Występowaliśmy, poznawaliśmy nowych ludzi, zwiedzaliśmy.
A na czym polegał wasz występ?
Przedstawiliśmy piosenkę. Pierwszego dnia była to piosenka związana z naszym folklorem, a drugiego coś związanego z wiarą.
Mhm. Wiem, że na takich spotkaniach są różne tańce, konferencje, a która część jakby tego spotkania podobała wam się najbardziej?
Oczywiście myślę, że były to tańce, których było bardzo dużo, nie było czasu na nudę, tańce integracyjne. E, konferencje również były bardzo ciekawe. Prowadził je ksiądz, e, a, druga, a drugą psychoterapeuta, z którym można było porozmawiać na ciekawe tematy.
Chłopaki z tyłu, a wam co podobało się najbardziej?
Tak, co się podobało?
Mi się wydaje, że tańce
No i tak, tańce były super, bardzo fajnie zorganizowane.
Tańce. Mhm.
Tak, na pewno.
Dobra, a udało wam się zapoznać jakichś uczniów z innych szkół? I- Udało wam się zapoznać jakichś uczniów z innych szkół i z nimi zakolegować?
Jeszcze raz? Tak, na szczęście tak. E, bo liczymy, że będą to kontakty na dłuższe lata, a nie tylko na chwilę.
Mhm, czyli wymieniliście się kontaktami, tak?
Tak.
Dobra, dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.